Na żywo jesteśmy.
Tak mi się naturalnie.
Cóż to za ciemne chmury tam się zebrały za tobą, Łukasz? Tak się zastanawiam.
Takie ciemne chmury. Nie wiem, coś tutaj się mi wydarzyło w tej chwili. Jestem... O, czy ja jestem cały czas?
Jesteś, widać cię, ja cię widzę przynajmniej, nie wiem.
Widzisz mnie, dobrze. Witamy, witamy. Słuchajcie, jesteśmy pod Gaustatoppen.
Ja cię widzę.
Ja w tej chwili chowam się pod samochodem trochę tak naprawdę. Chcielibyśmy wam pokazać, gdzie będziemy szli. Tu jest ta góra i już w tej chwili idą chmury. Tutaj są piękne widoki, rozpościerają się. Naprawdę niesamowicie tutaj jest. A Wojtek, dla ciebie to nie jest nowość ten widok, dlatego że ty tutaj często bywałeś.
No,
Zresztą góry, w ogóle góry to chyba twoja natura, prawda?
mnie ostatnio burza wyganiała z okolic Czarnego Stawu w Tatrach naszych pięknych, ale mam nadzieję, że 10 sierpnia, kiedy będzie ruszała nasza watahowa wyprawa z naszym przewodnikiem Dawidem, będziemy mieli przewodnika stada. Ja może szybciutko tak powiem w skrócie to wszystko, co możecie i wiele więcej przeczytać na naszej stronie, a tutaj widok, proszę podziwiajcie, na naszej stronie wataha.no 10 sierpnia wyprawa Watahy, idziemy na Gaustatoppen, spontaniczne spotkanie.
Ja będę pokazywał.
Kto chce, bardzo proszę przyjechać. 10 godzina to nie jest godzina, w której będziemy wychodzić. O 10 można przybyć wcześniej, ale od 10 zaczynamy się zbierać, bo wiadomo, trzeba sprawdzić ekwipunek, czy zgadza się ilość butelek, na przykład jedna z izotonikiem, druga z kawą, na przykład, czy zgadza się ilość kanapek, która jest potrzebna na przebycie, na przetrwanie 5 godzin, na przykład 5-6 godzin. Nie będziemy się spieszyć i tak mniej więcej około godziny 11 będziemy ruszać. Też spontanicznie, jak już uznamy, że jesteśmy gotowi, to po prostu pójdziemy. Jeśli ktoś przybędzie trochę później, nie szkodzi, ruszajcie za nami, ale o tym będziemy jeszcze mówić.
Ja tylko mogę powiedzieć,
Więcej oczywiście na...
też tak, poczekaj, bo teraz jeszcze nie mamy informacji, które ja chciałem też przekazać, bo to jest tak. Nocleg można tutaj załatwić, także możecie dzwonić do mnie bezpośrednio, numer telefonu 998 744 18. Mogę załatwić każdemu nocleg tutaj, czy to w takim pensjonaciku, czy w hoteliku, czy w hytach. Także to mogę wszystko ogarnąć i to jest stosunkowo niedrogie. Można też z namiotami przyjechać. Z namiotami jest tutaj wszędzie bezpłatnie, jak w całej Norwegii, także można naprawdę, jest dużo miejsca na to, żeby się rozłożyć, namiotować i przebiwakować ten czas, okres, jeżeli ktoś ma ochotę przyjechać na nockę. Tutaj jestem w tej chwili, znajduję się na Gaustabanen i tutaj dla tych, którzy ewentualnie są wózkowi, mogą też przyjechać i wjechać sobie na górę po prostu taką kolejką. Także tutaj w środku tej góry jest tunel i w
Dokładnie tak. I winda.
tym tunelu jest światełko na końcu, słuchajcie, i tam to światełko na końcu oznacza, że jesteśmy na szczycie Gaustatoppen.
<laughs>
Góra jest świetna, w ogóle okolica jest świetna. Mnóstwo zdjęć ostatnio również było na naszych, na Wataha, czy też na naszym fanpage'u. Mnóstwo zdjęć również właśnie z okolic tutaj Rjukan, także można sobie później zwiedzić. Fajnie by było 2 dni poświęcić sobie, dlatego że jest tutaj naprawdę co zwiedzać. Przede wszystkim też jest to Muzeum Pracy, Arbeidsmuseum, także to jest muzeum, gdzie produkowano podczas II wojny światowej ciężką wodę. Tutaj się działy różne rzeczy, także film pewnie niektórzy oglądali. Jeżeli kogoś interesuje historia, no to tutaj w Norwegii, właśnie w Rjukan, wydarzyło się znacząco historycznie kilka rzeczy. No i cóż, no, może tutaj można powiedzieć, że pogoda może nam, ale nie odmawiamy.
Czyli tak.
Jeżeli będzie padało, jeżeli będzie śnieg, jeżeli będzie piękna pogoda, za każdym razem wchodzimy. Co jest ważne, żeby podczas każdej tej pogody mieć, czy nie pogody? Ubrania, bo w Norwegii pogoda nie robi problemu. W Norwegii robią problem.
No tak, tylko podczas deszczu może być ślisko, tak uczulam tylko wszystkich, że jednak będziemy, ta trasa prowadzi, jeśli ktoś jeszcze nie wchodził na Gaustatoppen, po kamieniach, więc dobrze jest mieć minimum buty trekkingowe, więc w sandałkach raczej czy w klapeczkach się nie wybieramy. To dla bezpieczeństwa oczywiście. Pogoda, to jeśli będzie trochę kapać, to też oczywiście nam nie przeszkadza, zawsze można jakąś folijkę na siebie zarzucić lub po prostu kurtkę. Trasa, jak wcześniej powiedziałem, 5-6 godzin, na tyle się przygotowujemy. Wejście jest, no nie jest zbyt ostre, jest trochę wymagające, ale niezbyt długie. Więc trasa nie jest długa, nie będziemy wędrować po górach przez cały dzień, ale te 5-6 godzin.
A Dawid zna skróty.
Dlatego między innymi ruszamy, chcemy ruszyć przed południem, żeby w miarę, chociaż dzień jeszcze nie będzie taki krótki, żeby w miarę o godzinie 18 już być na dole. Można by się wtedy spokojnie, na przykład jeśli ktoś chce przenocować właśnie i rozbić namiot, przygotować sobie jakąś kolację. Ja zamierzam nocować w namiocie pod Gaustatoppen. To już nie pierwszy raz zresztą.
Ja ci powiem, o, idzie burza straszna. Ja tak tutaj w aucie jestem pod daszkiem, zabezpieczyłem się w razie gdyby padało, bo chciałem koniecznie zrobić ten program właśnie tutaj, pokazując wam te piękne widoki. Ja może zrobię tak, Wojtku, na chwileczkę, bo o, burza idzie, widać to. Ja może zrobię w taki sposób, żeby... O! I teraz proszę sobie zobaczyć.
To mimo że idzie burza, to też to pięknie wygląda.
Tak, burze. Idą grzmoty. Jak to się mówi? W Norwegii mówimy, że Thor tutaj nadchodzi, tak?
Tak, młotkiem sobie stuka w góry.
Młot, tak. Thor stuka, słuchajcie. Thor ma czas stukania w tej chwili, bo tutaj to słychać. Naprawdę. I kurka, wodna. O, nawet dobrze to wygląda. Udało nam się, Wojtku, zrobić ten program. Nie zastała nas tutaj burza, choć podejrzewam, że jak wrócę do Rjukan, no bo tutaj stąd do Rjukan jest kawałek. Jesteśmy na parkingu w tej chwili tutaj przy Gaustabanen, ale tutaj się nie spotykamy. Spotykamy się na tym parkingu tam, z którego będziemy bezpośrednio szli już wszyscy na nogach. Oczywiście udostępnimy pineskę, gdzie się spotykamy i ta pineska dokładnie będzie widoczna na naszym fanpage'u, także każdy dojedzie.
Jest w artykule podana dokładna nazwa parkingu. To się nazywa Stavsro Gaustahytta. Taką nazwę parking Stavsro Gaustahytta. Taką nazwę znajdziecie na mapce. I ja chciałbym jeszcze tylko dodać, że znajdziecie taką informację oczywiście o tej wyprawie na naszej stronie facebookowej. Tam znajdziecie fajny filmik o tym i bardzo byśmy prosili o udostępnianie innym, bo być może ktoś nie zagląda na przykład na naszą stronę, ale na przykład chętnie wybrałby się z nami na naszą wyprawę.
Tak, to jest taka fajna akcja ze względu na to, że Norwegia jest piękna, to raz, dwa, to jest bardzo dużo ludzi, którzy właśnie interesują się przyrodą, a taki chill out się przyda każdemu na zakończenie wakacji, bo tydzień później nasze Mateusz.
Tak. No i co najważniejsze, będziemy mogli się zintegrować, spotkać, poznać, porozmawiać podczas spaceru, podyszeć razem pod górę. <laughs>
Tak. Leży na ziemi i nie dycha. Dwie dychy.
Dwie dychy. Słuchajcie, nie zawracamy wam już dzisiaj głowy. Tym, którzy są na wakacjach, życzymy w dalszym ciągu udanych pobytów i bezpiecznych powrotów. Wracajcie oczywiście i przyjeżdżajcie na 10 pod Gaustatoppen na naszą wyprawę.
A ja tylko wspomnę o tym, bo jeżeli by ktoś nie wiedział, a może ma ochotę, wejdźcie na stronę wataha.no, kliknijcie radyjko i puszczajcie sobie muzykę świetną. I nie tylko, bo jest dużo informacji również, które przekazujemy za pośrednictwem Wojtka. Jest nauka języka norweskiego, jest obywatelka, nie, jak on był?
Tak. <laughs>
<laughs> Tak.
Nie, nie.
Z więzienia mamy również przekaz na prawie na żywo, słuchajcie, także
<laughs> Mamy zeznania, na radio lecą zeznania świadka K, tak.
Tak. Dziękuję bardzo, do zobaczenia, do usłyszenia i Miłych wakacji, bo wciąż trwają, tak?
No to złap tych parę kropel deszczu na te plecy.
Czyli co, mam zaczekać?
To chociaż poczujesz trochę, że byłeś pod tą górą.
Tam już, tam, czekaj, jest tam, to jest,
Tam już leje. <laughs> To jeszcze jako ciekawostkę powiem.
tutaj już leje, tu. Ty, jaką pogodynkę mógłbym robić, a tutaj leje, tu jeszcze nie, a tu za chwilę będzie.
A tam? <laughs> Ja chciałbym powiedzieć, że jakieś 3 tygodnie temu byłem w Rondane, temperatura była fajna, przyzwoita do spaceru, czyli między tam około 13-15 stopni, wiatru praktycznie nie było i w oddali było widać Jotunheimen, gdzie jest najwyższy szczyt w Norwegii i tam coś się takiego silnego, tak jak ty masz za plecami, też się działo.
A tam.
Szybko zerknąłem na prognozy pogody właśnie dla tamtego rejonu i tam, gdzie ja byłem, a to była odległość około 100 kilometrów. Tam, gdzie ja byłem, plus 14-15, lekki wiaterek, a tam było minus 5 i śnieżyca.
No tutaj w tej chwili, no jeżeli chodzi o wejście na Gaustatoppen, to ja też proponuję też te ciepłe ubrania jednak sobie wziąć, jakąś bluzę.
No, na pewno trzeba być przygotowanym na to, na przykład, że może na górze troszeczkę wiać, żeby zmienić na przykład koszulkę mokrą na suchą i tak dalej. Ale mam nadzieję, że może uda ci się, Łukaszu, zrobić z naszym przewodnikiem stada Dawidem krótki program, taki poradniczy, jak należy się przygotować, bo Dawid jest specjalistą od...
Chyba przyjeżdża na ostatnią chwilę.
Dobrze, to wyręczymy Dawida i jeszcze w jakimś wejściu, na przykład za tydzień, powiemy, jak się należy przygotować, jeśli ktoś nie wie. To taki krótki instruktaż.
Siła.
Jest w nas moc.
Wtedy jest w nas moc. Trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia, pa. A poczekaj, poczekaj, bo ktoś tu coś napisał.
Miłego,
Marek, super pomysł, szkoda, bo akurat będę w Polsce, a chętnie bym...
miłego dnia.
Marku, myślę, że zrobimy to jeszcze nie raz, a może...
Gaustatoppen będziemy powtarzać. Gaustatoppen jest uroczym, uroczym miejscem i na spotkania, i trasa nie jest aż taka długa.
Tak. No i tu jest siedziba Radio Wataha, także to jest...
I jeśli ktoś nie może, nie chce, nie wiem, z jakiegoś powodu nie ma ochoty wchodzić, to windą może wjechać i tam też się spotkamy, też będzie fajnie.
Tak, tu jest winda do nieba, tak jak już mówiłem wcześniej. Dla tych, którzy weszli przed chwilą, zachęcamy do odtworzenia całego materiału.
Ale jeszcze, jakbyś, Łukaszu, mógł sprawdzić, czy ją już naprawili, bo ostatnio była awaria.
Windę?
Tak.
A to nie ta kolejka. Ta kolejka na Krossebanę nie działa.
Aha.
Czyli po drugiej stronie Rjukan jakby, tam jest Krossebanę. I tam ta kolejka linowa jakby, no to ona nie działa w tej chwili do końca roku. Tutaj ta wewnątrz góry, ona działa normalnie. Wiesz co?
No to fajnie, to dobrze wiedzieć.
Trochę mnie tutaj sprawdzę, jak wygląda tutaj sytuacja.
<laughs>
Nie.
Zobacz.
Ta na pewno działa, tamta na pewno nie działa.
No to też jest ważna informacja.
Od 9:30 do godziny 18 Tutaj cały czas otwarty jest taki sklepik. I te ceny są,
Dla turystów.
ceny są,
Tak.
kurczę, wiesz co? Ja tu nie jestem pierwszy raz, nie? Żeby... O, jest, dobra. Enkel Tour 235, Tour Retour 300 koron. Czyli 300.
Dobrze, jeszcze na pewno będziemy Was nękać informacjami na temat naszej spontanicznej wyprawy i wejścia na Gaustatoppen. Polecamy się, zabierzcie ze sobą dobre nastawienie, energię i chęci na to, żeby pospacerować razem.
A dobry humor to my tutaj już też sprawimy, że będziecie mieli, także będzie fajnie. Będzie zajebiście, słuchajcie. Trzymajcie się, do usłyszenia.
I do zobaczenia.